Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu SINSAY. Jak widzicie, rozkręciła nam się jesienna kolekcja, mamy bardzo dużo nowości. Pojawiły się skrzaty, bardzo dużo świeczek, nowe kubeczki, lampki, a jeszcze więcej rzeczy macie dostępne na stronie internetowej i pod koniec filmiku pokażę Wam, co ja sobie zamówiłam, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczniemy sobie od bardzo dużej świeczki, która jest o zapachu wina. No powiem Wam, że bardzo ciekawy zapach, ona kosztuje 30 zł i do tego ma jeszcze taki czerwony, szklany pojemniczek, fajnie to wygląda. Ogólnie to ja bardzo lubię świeczki z tego sklepu, ponieważ oni mają te zapachy bardzo dopracowane i zawsze coś ciekawego się znajdzie. Jak na razie w tym roku to najbardziej podobała mi się ta o zapachu dyniowego ciasta, ale dzisiaj znalazłam jeszcze lepszą i zaraz Wam ją pokażę. Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowych kubeczków i tutaj mamy takie w kształcie garnuszka, one kosztują tylko 10 zł i do tego mają taki ciekawy napis, bo chyba to jest dzień dobry dynio? Nie wiem za bardzo, co tutaj pisze, ale ładnie to wygląda. A tutaj mamy taki lampion, który bardzo przypomina ten z Pepco, ale jest chyba troszeczkę mniejszy i kosztuje 20 zł. A obok kolejne świeczki, tym razem w takim szklanym opakowaniu w kształcie dyni, kosztują 10 zł, a zapach mamy tutaj jabłko z cynamonem. A teraz mam dla Was zestaw solniczka i pieprzniczka w kształcie dyni i na początku myślałam, że ta solniczka to jest taka leżąca dynia, że te dziurki będą tutaj po boku, ale nie, kochani, ona po prostu tak leży, żeby się zmieściła w tym kartoniku. Te dziurki ma tutaj koło tego drewienka, który jest w kolorze złotym, ale wydaje mi się, że ta druga opcja z tą leżącą dynią to by po prostu lepiej wyglądało, no ale i tak ładny zestaw. A u góry mamy takie większe skrzaty, które trzymają dynię. Do tego mają jeszcze czapkę w dynię, świetnie to wygląda. Kosztują 26 zł. A obok mamy lampki, które są w kształcie żarówek i do tego one w środku mają takie sztuczne liście. Fajnie to wygląda i kosztują one 20 zł.
Ale tutaj mam ciekawostkę, popatrzcie, jest to taka ceramiczna lampka w kształcie misia, który trzyma taką dużą żarówkę. No cudnie wygląda. Kosztuje 40 zł, bardziej ona pasuje na zimę, ale i tak jest śliczna. Oczywiście nie mogło zabraknąć też stroików i mamy dwa wianuszki na drzwi. Ten jest troszeczkę zniekształcony, ale to wiecie, bardzo łatwo go można naprawić. Podoba mi się to, że tutaj ozdoby są na samym dole, fajnie to wygląda. Natomiast drugi jest cały w liściach i tutaj bardzo mi się podoba kolorystyka tych liści, ponieważ jest taka realistyczna. I do tego, jak widzicie, te liście tworzą taki jakby okrąg. Tworzą taką iluzję, że to jest niby taki wałek, bo jak widzicie, one tak zakręcają. Fajnie to wygląda i kosztują one 30 zł. A tutaj ktoś odłożył filcowe dynie, które kosztują 16 zł i mamy tutaj 3 sztuki oraz silikonową foremkę w kształcie dyni, która kosztuje tylko 8 zł. A teraz przejdziemy sobie na drugą część kolekcji i jak widzicie, tutaj te kolory są bardziej stonowane i zaczynamy sobie od świeczki w kształcie dyni. Też ona kosztuje 10 zł jak ta wcześniejsza, tylko zapach mamy tutaj Pumpkin Spice. A teraz, kochani, świeczka hit. To jest najlepsza świeczka, jaka w tym roku się pojawiła. Nie dość, że jest w bardzo fajnym ceramicznym opakowaniu w kształcie żołędzia, to zapach to są, kochani, orzechy. Orzechy laskowe, takie świeżo prażone. Pachnie to przepięknie. Z tego co kojarzę, to chyba w żadnej jesiennej kolekcji jak na razie nie mieliśmy orzechowej świeczki, więc duże brawa. Ale tutaj mam hit, kochani, mamy zestaw trzech miseczek w kształcie liścia, które są na takiej drewnianej podstawce. No świetnie to wygląda. One kosztują 30 zł i do tego jeszcze u góry mamy ten sam zestaw, ale tym razem miseczki są w kształcie żołędzia. No po prostu hit. Kolejne skrzaty, tym razem są w kolorze takim zielonym, do tego mają taką szarą brodę, fajnie to wygląda i kosztują one 16 zł.
A tutaj mamy LEDową świeczkę, która bardzo często pojawia się w Sinsayu. Ona kosztuje akurat 6 zł. Czasami pojawia się ona jeszcze w takiej mniejszej wersji i większej, ale u mnie akurat one się wyprzedały. A obok mamy kolejną świeczkę w tym dyniowym słoiczku. Też kosztuje 10 zł i tym razem mamy tutaj zapach bergamotka, więc jest to taki cytrynowy, świeży zapach. Kolejny świecący grzybek też jest szklany, ale tym razem jest takie cieniutkie paseczki i o wiele jaśniejszy niż ten, który Wam ostatnio pokazywałam. Kosztuje on 40 zł. A u góry mamy taką drewnianą ozdobę w kształcie domków. Z tyłu mamy tutaj lampki, przez to to troszeczkę wygląda później, jakby te domki się świeciły. No ciekawa wystawka i kosztuje to 20 zł. Ale kochani, przeszłam się jeszcze po sklepie i popatrzcie, mamy tutaj sitko do herbaty z takim grzybkiem. No przesłodko wygląda i kosztuje tylko 8 zł. A obok mamy łyżeczki, 4 sztuki z takimi jesiennymi zawieszkami i tutaj na przykład mamy te łyżeczki w kolorze złotym i mają takie pomarańczowe dynie i zielone listeczki. Tutaj jeden listeczek nie chciał się odwrócić. Te zestawy mamy w cenie 18 zł i obok mamy te łyżeczki w kolorze srebrnym i do tego mają zawieszki grzybki. Mamy też jeszcze jeden zestaw w kolorze złotym i tym razem są tutaj białe dynie. Na tym zakończymy ten przegląd, jeśli chodzi o sklep stacjonarny, ale ja sobie dzisiaj jeszcze pochodziłam po stronie internetowej i popatrzcie, jakie perełki znalazłam. W Sinsayu macie możliwość zamówienia sobie rzeczy przez stronę internetową i jest opcja odbioru w sklepie stacjonarnym. I ja Wam tą opcję gorąco polecam, zwłaszcza jak chcecie sobie coś kupić ceramicznego albo szklanego. Wtedy będziecie na 100% pewni, że nie przyjdzie to uszkodzone. Jeśli chodzi o te perełki, to mi najbardziej spodobał się dozownik w kształcie dyni, ale już tak przekroczyłam swój budżet, jeśli chodzi o jesienne ozdoby, że no już sobie go odmówiłam, ale kochani, zamówiłam sobie poduszkę w kształcie dyni i w Sinsayu mamy aż 3 kolory do wyboru. Ja sobie wybrałam tą pomarańczową. Prawdopodobnie dojedzie ona do mnie w środę, jak tylko ją będę miała, to od razu Wam ją pokażę, jak ona wygląda na żywo. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, życzę Wam cudownego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.